Dzień dobry, nazywam się Piotr Matryba i jestem fundraiserem Fundacji Idylla. Nasza fundacja od dwa tysiące dwudziestego roku działa na rzecz osób w kryzysie psychicznym, z niepełnosprawnościami, z zagrożonymi wykluczeniem społecznym, na przykład poprzez ich sytuację materialną. Wspieramy również rodziny w procesie wychowawczym oraz integrujemy społeczności lokalne. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku staramy się utworzyć na terenie warszawskiej Pragi Północ Centrum Wsparcia i Edukacji. W założeniach chcemy, aby to miejsce było synonimem bezpieczeństwa, gdzie będą organizowane terapie, warsztaty i szkolenia. Po długich negocjacjach z władzami dzielnicy wynajęliśmy lokal za rozsądne pieniądze. Był jeden warunek. Musieliśmy przeprowadzić gruntowny remont lokalu. Cały zespół wykonał ogromną pracę, która przyniosła oczekiwane efekty. W remont centrum włączyło się masa firm i darczyńców. Co prawda nie uniknęliśmy trudności, mimo to wszystkie wspólnie przezwyciężyliśmy. Remont naszego ośrodka pochłonął ogromną ilość sił, zaangażowania oraz niestety pieniędzy. Było to konieczne, aby na mapie Warszawy powstało miejsce, gdzie Fundacja Idylla będzie mogła obejmować wsparciem jeszcze większą ilość osób niż do tej pory. Czy było warto ponosić tak ogromne nakłady finansowe? Oczywiście, że tak. Chcemy pomagać jak największej liczbie potrzebujących. W tym kontekście centrum było dla nas koniecznością. Dla wielu osób, które są w kryzysie psychicznym, każdy dzień jest wyzwaniem. Naszym celem jest zapewnienie terapii dla dwudziestu sześciu podopiecznych Fundacji Idylla, którzy potrzebują pomocy. Na ten cel chcę zabezpieczyć środki na cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Terapia jest droga, ale nieoceniona. Koszt godzinnej terapii dla jednej osoby to sto pięćdziesiąt złotych. Łączna kwota, którą musimy zebrać, to sto osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście złotych. Potrzebuję Twojego wsparcia, aby pomóc tym, którzy z różnych względów nie mogą sobie pozwolić na terapię z własnych pieniędzy. Twoja darowizna im to umożliwi. Bardzo Cię proszę o wsparcie, niezależnie od kwoty, która według Ciebie jest ok. Wpłacając nam sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt lub trzydzieści złotych, możesz liczyć na atrakcyjne nagrody, które przygotowałem z myślą o Tobie. Wszystkie informacje, konkretne rozwiązania lub formy wsparcia znajdują się w tekście zrzutki. Jeśli zdecydujesz się nam pomóc, to obiecuję Ci, że nie zawiodę Twojego zaufania. W czasie trwania i po zakończeniu zrzutki z przyjemnością zaproszę Cię do naszego Praskiego Centrum Wsparcia i Edukacji, gdyż bardzo mi zależy, aby Cię poznać. Po prostu uważam, że jesteś dla fundacji niezwykle ważną osobą, dla której wsparcie osób w kryzysie psychicznym jest tak samo istotne jak dla Fundacji Idylla. Do zobaczenia już niedługo. Cześć!